No i witajcie, kochani, na kolejnym grzybobraniu. Jak widzicie, trochę wieczorem u mnie popadało. I mówię, zobaczę, czy jakieś opieńki u mnie rosną. No ale takie upały były. To wątpliwa sprawa, przez noc przecież by nie urosły. Ale jestem po prostu w szoku. Zobaczcie. Już piękne opieńki wyskakują. Ale takich małych to ja nie biorę. Do słoiczka to by były fajne. No na pewno tu ktoś przyjdzie. Może być tak, że mi podbierze te opieńki. Może za dzień, za dwa one urosną. Jeszcze tutaj takie mam karpy, co zawsze, co zawsze na nich wyrastają. I tu jest taka karpa właśnie. I zobaczcie, tak samo wychodzą. O, teraz jeszcze tych, ten deszczyk to ich ładnie poratował. A to, to nie jest opieńka. Zobaczcie, tu są. Te to jeszcze się nadają. Takie to można już sobie wziąć. Ale tak wcześnie? We wrześniu? Opieńki? Jeszcze na taką suszę, ja nie wiem, jak one wyrosły. No zobaczcie, piękne. A to jest chyba... A to jest maślanka wiązkowa. Takie pięknotki. I tutaj też zawsze tutaj na tej ziemi rosną. A byłam tak ciekawa właśnie, Czy coś u mnie się rusza? No kurde. Tak wcześnie. Zobaczcie. Tu też. Tu też na tej karpie się zaczynają. Niektóre nawet już gniją. Tu maluszki. O, na tej karpie to były. Nawet tutaj w tej trawie. To jest taka droga. Nawet w tej trawie tutaj rosły. No to fajnie. Za dwa dni może urosną. Jeszcze fajnie popadało. O, tutaj taki mały pieniek. O, jakby były wszystkie takie jak ta, to taki fajny słoiczek. No kurczę. Jestem zaskoczona. Ale sa- cały sezon nie byłam w tym lesie. Wcale tutaj nie byłam. Tutaj też są podgrzybki. Ale tutaj nie przychodzę na podgrzybki. Tu zawsze były opieńki. Musiały być te karpy. Może wilgotne. I urosły te opieńki. No bo w mchu tutaj na razie nie widzę. Tutaj to było sucho. Dopiero teraz co popadało.
No to fajnie. Gąski już, już się też pokazują. Opieńki. To już jesień pełną parą. Zobaczcie, ile liści już. No dobra. Miejsce oblukałam. No może tak być, że, że ktoś weźmie te opieńki. No fajnie. Fajne powietrze, jak tak popadało. Dobra. Jadę dalej. I zobaczcie tutaj. O kurczę. Jakie grubaski. Ale piękne te grubaski, to może sobie przebiorę. Ale piękne. O, i nawet tutaj. Zobaczcie. Takie maluśkie wyskakują. No to już opieńki mamy. To zawsze były takie grubiutkie. Piękne. Kurde. Nie wierzę. Czy to opieńki? Zobaczcie. O kurde. Jakie. Jaka karpa. Pierwszy raz taką spotkałam. Ale cudo. No pięknie. Jak pachną. Ale te to już są takie starszawe. O kurczę. Tu patrzcie, jakie piękne.
Ale śliczna karpa. Nie wierzę. Cudowna. Że jeszcze tu nikt nie przyszedł po nią. Dziwne. A tutaj coś takie... Tu coś takie zerwane. Może tu ktoś coś wyrywał? Nie wiem. Ale piękna. Zobaczcie, jaki borowik. Usiatkowany. Nieźle. Ale urósł. O, zaczyna padać. A ja nie mam kurtki przeciwdeszczowej. No piękny, ale może być robaczywy. No i zobaczcie. Ogonek tylko. No ta siatka to też do wyrzucenia. No zawsze te usiatkowane to mają nogi robaczywe, a łebki mają zdrowe. Nie wiem czemu. Robaczek. Tych zobaczcie. Podgrzybek i muchomorek. Widzicie, jak se ładnie rosną? Zobaczcie, kochani, tutaj mamy drogę. Widać, jakiś traktor jechał. I tu troszkę kawałek. Patrzcie. Patrzcie. Co mi pięknie przywitało. Muchomorek i prawusek. I nie wiem, jak ten gościu jechał, że nie widział. Jaki grubasek! O kurczę. Ale siedzi. Jak pięknie komuchomora wyrósł.
Świeżutki, bialutki, ale piękność. I przy drodze. I pięknego muchomorka. Cudo. Jeszcze kozaczek. Zobaczcie. Zdrowiuteńki. Jak ser. Taki twardziutki. Piękny. Nie. Jeszcze większy. O kurde. Ole. Ale ten ma nóżkę taką cienką. Mm, no ten robaczywy. Taki piękny. Chyba że łepek będzie zdrowy. Łepek zdrowy. Zobaczcie, jaki zdrowiuśki. Super. Zobaczcie. Czerwoniaczek. Pięknie. Pod choineczką. No i kochani, jestem już w domu i prawie cały koszyk grzybków mamy. Ale dzisiaj to naprawdę mam różne pod spodem pieńki, gąski zielonki mi się trafiły, czerwoniaczki, podgrzybeczki, kozaczki siwe i piaskowce. I ten piękny prawdziweczek. Najpiękniejszy. Cudo. Tego piaskowca zobaczcie. Pójdzie na suszenie. Dzisiaj naprawdę były różnorodne grzybki, a nawet się nie spodziewałam, że w ogóle dzisiaj opieńki znajdę. Wzięłam tam tą karpę, wycięłam. Nie wszystko, ale Większość wycięłam. Mniejsze zostawiłam i te takie duże zostawiłam. Zrobi się jakieś słoiczki, a te większe na suszenie. Niby deszcz wczoraj wieczorem popadał, no ale na drugi rzut grzybowy na pewno będzie trzeba trochę poczekać. Na przykład na podgrzybki. Ciekawa jestem właśnie, czy, czy jeszcze będą rosły podgrzybki i prawdziwki. Jak już mamy opieńki, gąski. No naprawdę. Nigdy tak nie było. Gąski i opieńki to były już naprawdę późną, późną jesienią. A teraz mamy wrzesień. Jeszcze październik. Jeszcze w listopadzie zbierałam, jeszcze w grudniu w tamtym roku zbierałam podgrzybeczki. Dobra, uciekam do domu. Pa!